Peper, dawaj tak pójdziemy. Prawą i flanką.
Gdzie?
Prawą i flanką.
Dobra. Ej, chodźcie na flankę, wszyscy za mną!
Przemieszczają.
Są przy samym polu.
Będą nas odcinać.
Dobra, czas zdobyć te krzaczory. Osłaniać ich, osłaniać ich! Widzicie co?
Nic.
Następni. Dawać, dawać, dawać! Do przodu!
Kontakt dwunasta! Gdzie? Dwunasta za rzeką, kontakt! Cofaj! Peper, dawaj, wesprzemy.
Z przodu.
Z przodu dwunasta, dawaj!
Uwaga na prawą flankę! Karolek! Uważaj na przód! Jesteś ostatni! Nie wiem! Są po drugiej stronie?
Szturują na od prawej strony. Są za krzakami. Peper! Dawaj tu do mnie! Zaraz ruszy wóz!
Wiem, słyszałem. Jeszcze raz powtórz, bo tam...
Zaraz ruszy wóz, mamy się trzymać blisko drogi.
A co z nimi?
Takie info, chuj wie.
Kto to jest?
To są nasi, to są gimby. Dobra, dawaj, może z... O,
Bo idź z tymi gimbusami. Idź, weź ich i ciś rzeką, a my będziemy tutaj. Chodź. Ej! Ej! Grupka naszych idzie po drugiej stronie rzeki i cisną polem, a my po tej stronie. Naprzód! Dawać, dawać, dawać! Dobra.
Uwaga, przechodzę, przechodzę. Karolek, widzisz coś? Przechodzą! Dawaj do dużego drzewa. Do tego dębu, dawaj! Widzimy! Tu Peper, tu Peper. Jestem po prawej stronie lasu. Mamy kontakty po drugiej stronie rzeki i dużo na prawej flance. Uwaga, jest po drugiej stronie! Ej, osłaniajcie mnie! Idę do was. Teraz, trzy, cztery. Osłona, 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 walić, walić! Uwaga, przechodzę, przechodzę! Osłaniaj mnie! Osłaniaj, osłaniaj!
Nisko. Granat!
Kurwa mać. Cisnąć ich, cisnąć ich!
Cofują się! Jeden ucieka!
Dawać na dół, na dół, nie idźcie groblą! Po drugiej stronie są wciąż przeciwnicy!
Nie góro! Tam jeszcze jeden ucieka.
Wiem, wiem.
Uważaj, drugi jest za tym.
To jest nasz. To są nasi, nasi.
Peper, trzeba go rozjebać, bo nam plecy zrobi.
Wiem, wiem. Pilnuj go.
Tam za górką, uważaj, teraz będzie miał nas. Jak się wychyli, będzie miał nas na ostrzale.
W krzakach jeszcze przed nami jest. Muszę chwilę dychnąć.
Dawać, dawać, posuwajcie się. Oni nie żyją.
Nie, teraz idą kolejni.
Aha. Podciągnijcie, dawać, ej, nie przechodźcie tutaj. Idźcie dalej tą stroną.
Tamten się wycofuje łąką. Dobra, dawaj, wycofuję się, idziemy na... Dawajcie szybko, musimy tam tę pozycję zająć. Dobra, biegnie. Tam są.
Jakbym miał granatnik.
Dobra, dawajcie tu linię, bo nas oflankują zaraz.
To nie od nas?
Wiem, wiem, idę.
Uważaj na łąkę!
Ej, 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 ej! Uważajcie z przodu, przecież tam był cały czas koleś. Przed tobą!
Nowy zwierz!
Ty, przed tobą! Pilnuj tam! Wychyl się i zobacz, czy tam nikogo nie ma! To są nasi! Dawać naprzód! Sarna.
Kurwa.
Kolejna.
Ty, tam jest węższe, węższe koryto.
Kolejne z trzy sarny. Ale fajnie.
Chodź tam, węższe koryto jest dalej.
<laughs> Ale po co? Już, już minęliśmy w ogóle Chiny. Już jesteśmy... Ej, musimy teraz atakować tam, już się zrównaliśmy z Chinami. Co? Kurwa.
Tylko wolę nie zamoczyć.
Tam jest trochę wężej rzeczywiście. Chodź, tam jest wężej. Tak. Przynajmniej na oko. Ej, uwaga. Łap mnie. Ej, ty, łap mnie, stań tu. A, fuck! Tylko błoto.
Myślałem, że trafi.
<laughs> Jesteś prawdziwym A S G! Naprzód! Hurra!